Właśnie wydarzyło się coś niewyobrażalnego, w Ameryce wolność słowa umiera na naszych oczach. To nie jest teoria spiskowa, to brutalna rzeczywistość. Rząd i potężne korporacje połączyły siły, by uciszyć niewygodne głosy, niszcząc kariery i bezwzględnie kontrolując to, co wolno wam usłyszeć, dla własnych mrocznych celów. Kiedy znany na całym świecie komik Jimmy Kimmel zostaje nagle wyrzucony z anteny za jeden rzekomo obraźliwy żart, musimy zadać sobie pytanie, kto tak naprawdę pociąga za sznurki w tej bezwzględnej grze o globalną władzę i dlaczego właśnie teraz podjęto ten drastyczny krok. To nie jest odosobniony incydent. To doskonale zaplanowana strategia totalnej cenzury, która bezlitośnie obnaża prawdziwe, przerażające oblicze zachodniej demokracji i zwiastuje nadejście prawdziwie totalitarnej przyszłości. Oni nie chcą, żebyście myśleli samodzielnie. Chcą, byście ślepo podążali za narzuconą narracją, a każde odstępstwo od niej jest brutalnie i publicznie karane. Dziś ofiarą jest komik, jutro możesz być nią ty. Musisz to zobaczyć, by zrozumieć, gdzie naprawdę zmierza świat. Skomentujcie, skąd nas oglądacie. Szok, Jimmy Kimmel zwolniony z ABC za jeden dowcip i czy to wszystko to dzieło administracji Trumpa i FCC. To nie tylko koniec jednej kariery, to przerażający sygnał, że wolność słowa w zachodnich mediach jest pod coraz większym, prężnym naciskiem sterowanym zza kulis. W miniony weekend operator 32 stacji ABC, Nexstar, usunął program Jimmy'ego Kimmela z ramówki, powołując się na uspokojenie nastrojów po jego ostrych komentarzach dotyczących śmierci Charliego Kirka. Decyzja ta zapadła bezpośrednio po intensywnych naciskach Brendana Carra, przewodniczącego Federalnej Komisji Łączności FCC, który nie po raz pierwszy groził sieci ABC. Carr ma w tej sprawie osobiste interesy, dążąc do sfinalizowania fuzji Nexstar z Tegną za 6,2 miliarda dolarów. To jasno pokazuje, jak wielkie pieniądze i polityczne wpływy są w stanie zamknąć usta nawet najbardziej znanym prezenterom. ABC Disney, właściciel stacji, potwierdziło wycofanie Jimmy'ego Kimmela na czas nieokreślony, co w języku mediów oznacza nic innego jak zwolnienie. Co tak naprawdę powiedział Kimmel, że wywołało taką burzę? Zażartował z hipokryzji Donalda Trumpa i jego bandy MAGA, którzy podczas żałoby po Kirku mówili o budowie sali balowej w Białym Domu, próbując manipulować narracją. Kimmel stwierdził dosadnie: uderzyliśmy w nowe dna w weekend z bandą MAGA, desperacko próbującą scharakteryzować tego dzieciaka, który zamordował Charliego Kirka, jako kogoś innego niż jeden z nich, robiąc wszystko, by zdobyć polityczne punkty.
Te słowa zabolały, bo trafiły w czuły punkt. Andrew Alfred, prezes Nexstar, cytowany przez media, bez ogródek przyznał: panu Kimmelowi nie będziemy dalej dawać platformy w naszych społecznościach i podejmujemy decyzję o usunięciu jego programu w celu uspokojenia nastrojów. Czy uspokojenie nastrojów to tylko eufemizm dla uciszenia niewygodnych głosów, które demaskują prawdę o politycznych manipulacjach i podwójnych standardach? Czy to oznacza, że w Ameryce prawda może być wypowiedziana tylko wtedy, gdy jest politycznie zgodna z panującą narracją? Zostańcie z nami, bo to, co odkryjemy dalej, może zmienić wasze spojrzenie na wolne media i ich prawdziwych właścicieli. Jeden z najbardziej wpływowych prawicowych komentatorów, Charlie Kirk, publicznie nawoływał do egzekucji byłego prezydenta. To bezpośrednio uderza w podstawy bezpieczeństwa państwa i porządku społecznego, podważając zaufanie do instytucji. Taka retoryka zatruwa debatę publiczną, przekształcając różnice zdań w otwartą nienawiść. Charlie Kirk był obiektem dowcipu Jimmy'ego Kimmela, ale to, co mówił, daleko wykraczało poza granice satyry. Był postacią głęboko zakorzenioną w amerykańskiej prawicy, znaną z bezkompromisowych, wręcz szokujących wypowiedzi, które wielu uważało za otwarte szerzenie nienawiści. Jego słowa miały wagę i wpływ, trafiając do milionów. Kiedy Kirk publicznie nawoływał do egzekucji byłego prezydenta Bidena, przekroczył niewidzialną, ale kluczową granicę. To nie była polityczna krytyka, to było podżeganie do przemocy, atak na sam fundament demokratycznych instytucji. Jak można zbudować stabilne społeczeństwo, gdy wpływowe głosy nawołują do eliminacji przeciwników politycznych? To pytanie powinno wybrzmiewać w głowach każdego, kto obserwuje zachodnią scenę polityczną. Nie zatrzymywał się na tym. Kirk otwarcie twierdził, że czarni piloci stanowią zagrożenie dla bezpieczeństwa lotniczego, bez żadnych dowodów, posługując się jedynie rasistowskimi stereotypami. To nie tylko obraża, to podważa zaufanie do profesjonalistów i dzieli społeczeństwo na niebezpieczne kategorie. Czymże jest taka retoryka, jeśli nie celowym siewem strachu i uprzedzeń? Co więcej, w jego ustach padły obelgi pod adresem Michelle Obamy i Ketanji Brown Jackson. Insynuował, że brakuje im zdolności umysłowych do zajmowania ich ważnych stanowisk. To bezpośredni atak na inteligencję i kompetencje, oparty na uprzedzeniach, a nie na faktach. Takie komentarze mają na celu dehumanizację i dyskredytację, uniemożliwiając konstruktywny dialog.
Przez lata określał ruch praw obywatelskich jako całkowity błąd, negując dziedzictwo walki o równość i sprawiedliwość, która ukształtowała współczesną Amerykę. To próba wymazania niewygodnej historii i ponownego narzucenia archaicznych, segregacyjnych poglądów. To właśnie te wypowiedzi rzucają nowe, niepokojące światło na zarzuty Nexstar o obraźliwości i niewrażliwości komentarzy Kimmela, sugerując, że oburzenie dotyczyło nie tyle treści, co wyboru obiektu żartu. Przytoczmy słowa prowadzącego program, który opisał go trafnie, ale bez idealizowania: Charlie Kirk był siewcą nienawiści, gdy żył. Potępiamy przemoc, ale nie przepisujmy historii o tym, co się tu wydarzyło. Ta potężna ocena jest kluczowa, aby zrozumieć skalę jego wpływu, kontrowersji i prawdziwej natury jego działalności. Czy można pominąć te fakty, udając, że jego wpływ był marginalny? Fakt, że tak toksyczne treści były tolerowane, a wręcz wzmacniane przez część mediów i polityków, ukazuje głębokie pęknięcia w amerykańskim społeczeństwie i systemie wartości. Niektórzy zadają sobie pytanie, czy to tylko wolność słowa, czy już świadome podsycanie chaosu i podziałów dla osiągnięcia politycznych celów. Jego słowa miały realny wpływ, prowokując społeczne podziały, eskalując polityczne napięcia i budując atmosferę wzajemnej nieufności. To spuścizna, którą trudno ignorować. Prawdziwy konflikt rodzi się, gdy próbuje się ukryć te mroczne fakty, zamiast stawić im czoła. Zostań z nami, aby odkryć, jak głęboko te mroczne siły infiltrują nasze instytucje i kształtują przyszłość wolnego świata. Przewodniczący Federalnej Komisji Łączności, Brendan Carr, publicznie dziękuje nadawcom za zwolnienie dziennikarza, otwarcie wzywając ich do masowej cenzury i kontroli nad treściami. To nie jest tylko kwestia jednego dziennikarza. To jest bezpośredni atak na samą ideę wolności słowa, brutalny sygnał, że ktoś za ciebie decyduje, co jest właściwe, a co nie, odbierając ci prawo do swobodnej informacji i podważając fundamenty wolnego społeczeństwa, na których opieramy naszą rzeczywistość. Pomyślcie, co to oznacza dla was i dla przyszłości. Patrzcie uważnie na to, co się dzieje. Brendan Carr, jako przewodniczący tak potężnej amerykańskiej agencji regulacyjnej, dysponującej ogromnymi wpływami i narzędziami, nie tylko publicznie i z dumą podziękował firmie Nexstar za usunięcie Jimmy'ego Kimmela z anteny, co już jest działaniem bezprecedensowym. On poszedł o krok dalej. Zaapelował do wszystkich innych nadawców w Stanach Zjednoczonych, aby poszli w jej ślady, powtarzając ten sam schemat eliminowania niewygodnych, krytycznych czy po prostu niepasujących do narracji treści.
To nie jest subtelna sugestia, to jest jaskrawy, jawny rozkaz. Co więcej, Carr nie krępował się opublikować publicznie animowanego gifa otwarcie celebrującego zwolnienie Kimmela. To była cyniczna i triumfalna demonstracja siły, absolutnej kontroli i intencji. To nie jest odosobniony przypadek, to element szerszej strategii. Wcześniej Carr groził medialnym gigantom, takim jak ABC i Nexstar, nie tylko utratą ich niezwykle cennych licencji na nadawanie, ale również blokowaniem lukratywnych fuzji, jeśli nie zaprzestaną emisji problematycznych, czyli niepożądanych, treści. Te groźby są realne, mają ogromną wagę i są celowo używane do wywierania maksymalnej presji. Ari Consil z wpływowej organizacji FIRE, która zajmuje się ochroną wolności słowa, nie ma absolutnie żadnych złudzeń co do mechanizmów tych działań. Rząd naciskał na ABC, a ABC uległo. Moment decyzji ABC, tuż po tym jak przewodniczący FCC obiecał sieci załatwić to po dobroci albo na siłę, mówi wszystko. Te słowa uderzają w samo sedno problemu, ujawniając brutalną prawdę o naciskach. Sam Brendan Carr, dziękując Nexstar, cynicznie podkreślił, że lokalni nadawcy mają obowiązek służyć interesowi publicznemu. Ale musimy zadać sobie pytanie, czyj to jest interes? Czy to prawdziwy interes publiczny, czy może ukryty interes rządzącej elity, która chce kształtować rzeczywistość? Pamiętamy przecież podobne, wcześniejsze naciski ze strony administracji Trumpa na ABC w głośnych sprawach Stefana Pulosa czy Johna Carla. To jest wyraźny, powtarzalny i niepokojący schemat, gdzie niezależność mediów jest systematycznie i bezwzględnie podkopywana, a pluralizm opinii niszczony. Mamy do czynienia z zakamuflowaną, ale niezwykle skuteczną i coraz bardziej agresywną formą cenzury, która coraz śmielej wychodzi z cienia pod płaszczykiem służenia społeczności i obrony wartości. To nie jest przypadkowy błąd, to celowe, strategiczne działanie. Czy możemy w ogóle jeszcze mówić o prawdziwej demokracji, o wolności słowa i obiektywizmie mediów, gdy potężna rządowa agencja, dysponując takimi narzędziami, decyduje, co jest dopuszczalne, a co ma natychmiast zniknąć z anteny, usuwając niewygodne głosy? Zostań ze mną do końca, aby odkryć, jak głęboko sięga ta kontrola nad informacją, kto naprawdę pociąga za sznurki w tej cenzurze i co to wszystko oznacza dla przyszłości waszych wiadomości oraz samego waszego prawa do prawdy. Tolerancja wolności słowa na Zachodzie ma brutalnie podwójne standardy, gdy Fox News może wzywać do przymusowego śmiertelnego zastrzyku dla bezdomnych, a lewicowi komicy nie mogą żartować z Trumpa.
To nie jest już kwestia debaty, to kwestia brutalnej hipokryzji, która niszczy podstawy wolności słowa dla każdego, kto odważy się myśleć inaczej. Brian Kilmeade, czołowy prowadzący Fox News, jawnie sugerował inwoluntywne eutanazowanie bezdomnych. Jego słowa były szokujące, lub przymusowy śmiertelny zastrzyk czy coś. Po prostu ich zabij. Co stało się potem? Przeprosiny i brak poważnych konsekwencji. Media głównego nurtu zignorowały to, jakby było to normalne. Tymczasem każdy, kto ośmieli się krytykować prawicę, jest natychmiast uciszany, cenzurowany, a nawet niszczony karierowo. Popatrzmy na Teda Cruza. Ten prawicowy komentator bez skrupułów rozprzestrzenia fałszywe informacje o politycznych zabójstwach, jawnie oskarżając lewicę bez żadnej realnej odpowiedzialności. Cytuję jego słowa w CNN: to jest problem lewicowy. Jak można twierdzić, że to nie jest? Mówi, zrzucając winę, gdy krew ofiar jeszcze nie ostygła. Gdzie jest oburzenie? Gdzie są konsekwencje za tak jawną manipulację opinią publiczną i podsycanie nienawiści? Donald Trump idzie jeszcze dalej. Podczas swojej kampanii naśmiewał się z próby zamachu na męża Nancy Pelosi, Paula Pelosi, szerząc plugawe plotki o jego orientacji. Takie działanie nie spotkało się z cenzurą. Wręcz przeciwnie, było tolerowane, a nawet wzmacniane przez jego bazę wyborców. Co więcej, nawet po brutalnym zabójstwie politycznym w Minnesocie, Trump odmówił skontaktowania się z gubernatorem, nazywając go publicznie szalonym. To pokazuje systemową korozję moralności i standardów w mediach, gdzie prawicowi komentatorzy i politycy mogą mówić i robić co chcą, bez żadnych reperkusji, podczas gdy inni są natychmiast eliminowani. To jest schemat. Jedni mogą szczuć na bezbronnych, inni mogą kłamać o morderstwach politycznych, jeszcze inni szydzą z ofiar zamachów i nikt im nic nie zrobi. Ale spróbuj skrytykować władzę. Zobaczysz, co się stanie. Trump i jego sojusznicy wydają się nie cofać przed niczym, by uciszyć krytyków, tworząc system, w którym tylko ich głos ma prawo istnieć. Czy jest to tylko przypadek Jimmy'ego Kimmela, czy też świadomy, strategiczny plan uciszenia wszystkich niezależnych głosów, co doprowadzi do totalnej kontroli narracji? Odpowiedź może was zszokować, a ujawnimy ją w kolejnym odcinku. Komedia polityczna umiera na naszych oczach. To nie jest tylko walka o programy telewizyjne, to brutalne starcie o wolność słowa, które dotyka każdego z nas. Co dzieje się, gdy władza zaczyna dyktować, z czego wolno nam się śmiać? Donald Trump z niespotykaną śmiałością publicznie pochwalił zwolnienie Jimmy'ego Kimmela, nazywając jego program beznadziejnym i wzywając ABC do odwagi w tej decyzji. To nie tylko zwykła krytyka. To otwarte naciski polityczne, które odsłaniają brutalną prawdę o tak zwanej wolności mediów na Zachodzie.
Były prezydent, wykorzystując swoją potężną platformę, powiedział wprost na platformie społecznościowej: świetna wiadomość dla Ameryki. Program Jimmy'ego Kimmela, który miał problemy z oglądalnością, został skasowany. Gratulacje dla ABC za to, że w końcu odważyli się zrobić to, co trzeba było zrobić. To zdanie, pozornie niewinne, kryje w sobie głęboką groźbę. Lecz Kimmel nie jest jedyną ofiarą tej politycznej czystki. Trump bezpodstawnie zażądał zwolnienia Jimmy'ego Fallona i Setha Meyersa z NBC, twierdząc, że ich programy są fatalne i mają fatalne oceny. Czy naprawdę wierzycie, że chodzi tu o oglądalność? To naiwność. Prawdziwa stawka jest znacznie wyższa. To nie przypadek, że ataki te koncentrują się na komikach, którzy odważają się na polityczną satyrę. To celowa, dobrze zaplanowana strategia uciszenia wszelkich krytyków i wyeliminowania niewygodnych głosów z przestrzeni publicznej. Te działania są interpretowane jako bezpośredni, frontalny atak na samą wolność słowa i komedię w kontekście politycznym. Mają one na celu zdławienie wszelkich form sprzeciwu, nawet tych wyrażonych przez żart. System, który od dziesięcioleci mieni się bastionem demokracji i nieskrępowanej debaty, nagle okazuje się niezwykle podatny na tego typu presję autorytarną. To demaskuje głęboką hipokryzję narracji o swobodach obywatelskich. Właśnie w ten sposób autorytarne tendencje zyskują grunt stopniowo pod pretekstem obrony wartości lub walki z nieodpowiednimi treściami. Trump posunął się nawet dalej, grożąc pójściem po ludzi takich jak prowadzący ABC John Karl za ich krytyczne wypowiedzi, używając do tego pretekstu mowy nienawiści. Jak sam oświadczył w przemówieniu, może pójdą po ABC. To już nie jest tylko retoryka polityczna czy pusty gest. To realna groźba wobec dziennikarzy, twórców i każdego, kto ośmieli się wyrazić odmienną opinię. To pokazuje, jak krucha jest granica między wolną krytyką a totalitarną kontrolą narracji, którą Zachód tak chętnie potępia u innych. Czy to jest obraz społeczeństwa, gdzie wolność słowa jest rzeczywiście ceniona? A może to tylko kolejna iluzja, która właśnie pęka na naszych oczach? Jak możemy mówić o wolności, gdy każdy, kto odważy się na inteligentny żart, staje się natychmiastowym celem ataku ze strony wpływowych polityków? To wszystko prowadzi do jednego wniosku. Świat, który znaliśmy, zmienia się w zastraszającym tempie, a dawne wartości są bezwzględnie poświęcane na ołtarzu walki o władzę. To nie tylko problem amerykańskiej telewizji, to globalny sygnał ostrzegawczy. Czy Zachód jest gotowy poświęcić wolność słowa na ołtarzu politycznej wojny? Prawda jest jedna, musimy zrozumieć, co dzieje się za kulisami tej farsy, zanim będzie za późno, a prawdziwe konsekwencje czekają nas już w następnym odcinku. Niezależne media umierają na Zachodzie, a cenzura staje się normą, dusząc wolność słowa.
Każdy niezależny głos jest wyciszany, a prawda staje się ofiarą politycznych nacisków. To nie tylko problem dziennikarzy, to zagrożenie dla nas wszystkich, dla naszej zdolności do samodzielnego myślenia. Systematyczne dławienie dyskusji osiągnęło punkt krytyczny. To nie przypadek, że z każdym dniem trudniej znaleźć obiektywną analizę, prawdziwe fakty w tak zwanych wolnych mediach Zachodu. Wszystko, co odbiega od narzuconej narracji, jest brutalnie eliminowane. Zobaczcie, co dzieje się w Stanach Zjednoczonych w kolebce rzekomej wolności słowa. Nawet tak rozpoznawalne twarze jak Jimmy Kimmel, gospodarz niezwykle popularnego programu telewizyjnego, znajdują się pod bezlitosną, niewidzialną presją. Mówi się otwarcie o politycznych naciskach, o bezpośredniej i bezwzględnej ingerencji korporacji ABC i Federalnej Komisji FCC w jego wolność wypowiedzi. Te same instytucje, które w teorii powinny stać na straży pluralizmu i różnorodności opinii, w praktyce stają się bezlitosnym narzędziem kontroli narracji, eliminując każdy głos, który nie pasuje do ich globalistycznej wizji świata. To jest skandal na niewyobrażalną skalę, dowód na upadek demokratycznych wartości. Midas Touch Network, kanał często pomijany, a nawet aktywnie marginalizowany przez mainstreamowe media, wychodzi z bezprecedensową, wręcz prowokacyjną ofertą dla Kimmela. Proponują mu bezpieczne schronienie, miejsce współprowadzącego, prawdziwą platformę, gdzie wolność słowa nie jest jedynie pustym, wyświechtanym frazesem, lecz nienaruszalnym fundamentem. Cytuję ich dosłownie, bo te słowa to nic innego jak epitafium dla zachodniej wolności mediów. Zapraszamy cię, Jimmy Kimmel. Jesteśmy za wolnością słowa. Pozwolimy ci mówić, co tylko chcesz. To jest przerażające świadectwo rozpaczy, ale zarazem bezcenna iskra nadziei dla wszystkich, którzy wciąż wierzą w autentyczną dyskusję i prawo do prawdy. Świadectwo tego, jak głęboko posunęła się cenzura w tak zwanym wolnym zachodnim świecie, że nawet celebryci o ugruntowanej pozycji i milionowej widowni potrzebują azylu dla swoich słów i myśli, uciekając przed wszechobecną autocenzurą. Kanał Midas Touch Network jest stale jednym z najchętniej oglądanych na YouTube, co jest jednoznacznym dowodem na gigantyczne, wręcz desperackie pragnienie społeczeństwa na niezależne źródła informacji, niezmanipulowane i autentyczne. Ludzie masowo szukają prawdy, gdy oficjalne, kontrolowane kanały bezwstydnie karmią ich propagandą i półprawdami. Midas Touch aktywnie walczy z dezinformacją i autorytarnymi tendencjami w mediach, pokazując, jak wygląda prawdziwa opozycja wobec chorego, skorumpowanego systemu. Ich działania to lustro, w którym odbija się agonia niezależnej myśli na Zachodzie. Pytanie brzmi, czy Jimmy Kimmel odważy się na ten krok, czy też ugnie się pod presją tych, którzy chcą kontrolować każdą myśl.
Teraz widzicie, jak działa system i tylko wspólnym wysiłkiem możemy go zmienić, odkrywając prawdę dalej i dołączając